To je kluczik do kaszëbskô stolëca. To są basë, to są skrzëpczi, to òznôczô Kaszëba. Òznôczô Kaszëba. Basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca.
Dzisiaj piknik, piknik, który finalizuje tydzień, tydzień Be the Change, już taka nasza tradycja, że w kwietniu zawsze organizujemy tydzień poświęcony promowaniu postaw ekologicznych, proekologicznych, budowaniu, gruntowaniu świadomości. A kończy to wydarzenie sobotne, piknik. Tym razem motywem przewodnim jest kaszubska maszoperia. Oddajemy hołd rybakom, oddajemy hołd ludziom związanym z morzem, których praca jest nierozerwalnie związana z tym miejscem. Na dzisiejszej imprezie mnóstwo elementów związanych właśnie z tematem maszoperii, tematem rybaków, tej wspólnoty, którą tworzyli razem. Dlatego gra miejska, baśń o uratowanej maszoperii, ekologiczne gotowanie, ekokociołek, również poczęstunek słodki, jest z nami Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, są z nami rodzice. Cieszy nas, że to wspólne przedsięwzięcie łączy i rodziców, i uczniów, i nauczycieli, a jednocześnie mieszkańców naszego wspaniałego miasta. Mnóstwo atrakcji, jest kaszubska zumba, są zadania dla uczestników gry miejskiej. Pogoda typowo rybacka, jest z nami mnóstwo ludzi, wszyscy bawią się świetnie, mimo że jest trochę zimno, a słońce delikatnie zerka przez te chmury. Cieszymy się, że jesteśmy razem i wspólnie cieszymy się tym świętem.